To sobie pozwolę udostępnić, bo jak już przygotowałem trzy slajdy na krzyż, to bym sobie udostępnił. Jak się to obsługuje? Dobra, nie mam uprawnień. To jednak opowiem.
Masz, wszyscy mają, wszyscy mają.
<laughs> Ale nie, nie, nie mam uprawnień systemowych, musiałbym przełączać Zooma.
A, o kurczę, okej.
Dobra, są trzy slajdy na krzyż. Kwestia polega na tym, repozytoria możemy albo dekorować, albo rozszerzać przez Entity Repository. I mamy dwie szkoły, szkoła Marcinów <laughs> poniekąd i szkoła Syliusów. Syliusy głównie rozszerzają te repozytoria. Marcin, szczególnie Marcin B., jest za dekorowaniem tych repozytoriów. I później dochodzi do takich kwestii, że są w dwóch takich według mnie krytycznych punktach konflikty, kiedy robimy CR-ki, szczególnie na open source, i kiedy przychodzi nam jakiś pull request z zewnątrz, co miała też sytuacja ostatnio. Stefan, który tam jest mocno związany z Syliusami, w naszym Sylius Blacklist pluginie zrobił pull request, który usuwał nasze dekorowanie i nadpisał extendowaniem z tego powodu, że a, bo oni uważają, że nie ma żadnej wartości dodanej z tego, że dekorujemy te repozytoria, i b, tam jest taki case, że Sylius Grid, mamy tam możliwość definiowania własnych zapytań, które tworzą nam chociażby listy, nie? I tam jest taki mały case'ik, że troszkę zmienia się jakby ta definicja tego custom query, kiedy używamy dekorowania, bo Syliusy tam biorą repozytorium na podstawie pierwsze z Object Managera ściągają Object Manager dla konkretnego entity, a później na podstawie tego Object Managera biorą repozytorium, które ładuje się domyślnie to Entity Repository, które jest by default. I uważam, i w sumie napisałem to Marcinowi Bąkowi i się zgodził, że powinniśmy przynajmniej dla open source'a jedną ścieżkę obrać, że albo jesteśmy za dekorowaniem po naszemu, albo idziemy z Syliusową drogą ekstendowania. Bo teraz tak naprawdę w jednym code review juniora, kogokolwiek na open source, na przykład jeden Marcin może stwierdzić, że przechodzi, a na drugi Marcin może stwierdzić, że no nie musi być dekorowania i może pojawić się rozbieżność i fajnie przynajmniej jakbyśmy w tej sferze, powiedzmy, publicznej mieli jedną linię, bo wiadomo, projektowo no to niech zespół sobie ustali, nie? To nie ma wielkiego znaczenia.
Tak, jeszcze tam była bodajże jeszcze trzecia możliwość, którą kiedyś proponował jakby Przemek Pawliczuk, która też się nie rozwiązuje wszystkiego, ale on jakby proponował, żeby sobie odpuścić w ogóle to dekorowanie i zrobić sobie osobno swoje repozytorium. I ani to dekorować, ani to ekstendować, tylko zrobić sobie nowy serwis, który dodaje twoje metody, bo jakby rozumiem, że pierwszy jakby chcesz, po to chcesz ekstendować, po to chcesz rozszerzać, żeby dekorować repozytorium, żeby dodać do niego swoje nowe metody.
I w takim wypadku jakby no, jest ten problem jakby kolejności, nie? To znaczy jak dekorujesz, no to jakby nie wiesz, co dekorujesz, nie wiesz, co tam było wcześniej i jest ten przypadek, że ktoś wcześniej dodał tam swoje metody i teraz ty dekorując, żeby jakby tam zrobić proxy do tych metod, musiałbyś wiedzieć jakby jakie, że one tam są, natomiast no, zwykle tego nie wiesz, nie? Więc po prostu te metody giną i ostatnia osoba, ostatnie nadpisanie, no te metody, które ty dodajesz w tym ostatnim nadpisaniu tam są, natomiast jak ktoś wcześniej jakby ktoś próbował nadpisać, coś dodać, to w obu przypadkach to się traci. To się jakby traci i jak ekstendujesz, i jak dekorujesz, bo jakby też musiałbyś wiedzieć, co masz ekstendować, nie?
No właśnie nie.
A ty ekstendujesz tą klasę bazową. Natomiast jakby jak w dwóch pluginach poekstendujesz tą klasę bazową i w obu sobie na przykład dodasz swoje nowe metody, no to coś ci zginie. I tak samo jest z tym dekorowaniem, bo jakby jak dekorujesz, też musisz wiedzieć, jakie są metody w tej klasie, którą dekorujesz, jakby żeby to sproksować w dół, nie? I więc jakby obie te metody jakby tak średnio działają, bym powiedział.
Znaczy, wiesz co, odpowiadając na to, co ci powiem, dlaczego jestem na przykład za dekorowaniem, bo dekorujesz, ale wiesz, co dekorujesz. Nie dekorujesz jakiegoś, nie wiem, std class, tylko dekorujesz konkretny serwis, który implementuje konkretny interfejs lub set interfejsów. Co za tym idzie?
Tak, okej, dobrze, możesz tak robić i to wszystko działa do momentu, kiedy nie zmieniasz tego interfejsu, czyli nie dodajesz nowych metod. Jeżeli chcesz dekorować, to musisz zostawić ten interfejs, który tam wcześniej był, to znaczy nie dodajesz nowych publicznych metod, bo tak, to od momentu, jak chcesz dodać publiczną metodę, to nie ma sensu.
Jasne, jak najbardziej, nie? Wiesz, no, są wady i zalety. W przypadku ekstendowania to już jest problemem chociażby testowanie tego rozwiązania, bo musisz testować wszystkie metody, wszystkie testy, bo jest to własność i zawartość, że tak powiem, klasy wynikowej, która powstaje po całym ekstendowaniu. Ale to, co powiedziałeś, że jest jeszcze trzecia opcja, czyli de facto tworzenie tak jakby customowego repozytorium w zależności od case'u, jest fajne, bo to de facto my tworzymy sobie na własne potrzeby konkretną usługę, która rozmawia z jakimś bliżej nieokreślonym storage'em i obsługuje nam konkretne case'y, a to, czy coś się z tym potem dzieje, warte rozważenia.
I jako zależność tam wrzucamy Entity Managera.
Piotr,
Tak? Dobrze myślę? Do takiego zwykłego repozytorium?
Tak, tam jest Entity Manager i podajesz mu klaskę na przykład, nie? I on sobie tam wtedy tworzy tam class metadata i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Nie?
No okej.
Ogarnąć.
Piotr, zgłaszasz się?
Tak, jeżeli chodzi, znaczy ja,
To wam z gridem nie zadziała już, bo jakby zanim jeszcze rozważymy, to jakby pierwszy problem jest taki, że po to chcecie to robić, żeby dodać sobie coś w gridzie i zmienić konfigurację w gridzie, nie?
I to
Znaczy grida idzie łatwo rozwiązać, bo dzisiaj to znalazłem. W niektórych miejscach serwisy robił w ten sposób, że tworzyły nową klasę, powiedzmy, nie wiem, Order Query Builder i możesz przekazać, jak utworzysz go jako serwis, deklarujesz, to możesz go spokojnie przekazać całą klasę z konkretną metodą, więc to jakby nie jest problem. To idzie rozwiązać.
Piotr?
Tak, ja chciałem tylko właśnie dodać, że właśnie o to chodzi, że znaczy największy case, znaczy rozumiem, że to się nie rozbija o resource bundle, bo to też może być problematyczne, ale tam można wskazywać serwis i metodę do tego, więc nie powinno być żadnego problemu. Dwa, dekoracja może być fajna, ale tu trzeba też rozważyć coś takiego, co jeżeli jest kilka repozytoriów, nie wiem, są dwa pluginy, które bazują na jakiejś konkretnej encji, dodają różne funkcjonalności i co wtedy? Wtedy jest sytuacja, tak, i wtedy sytuacja jest taka, że obaj vendorzy mogą dorzucić traity, załóżmy, mogą dorzucić interfejsy, które implementują tylko te dwie rzeczy, ale nie implementują tego bazowego, załóżmy, bo nie ma potrzeby.
No to jest to, co Mateusz mówił, nie? Że ostatni wygrywa. <laughs>
I wtedy w momencie dekorowania miałoby to sens, ale z PHP 8 co najmniej, bo tam można było zrobić union type'y i te wszystkie trzy interfejsy robić dekorację dla nich, czyli po pipe'ie wpisać po prostu trzy interfejsy, które dekorujemy i wiemy, co dekorujemy wtedy, tak? Bo w obecnej chwili w PHP 7.4 tego nie zrobimy, nie? No to jest taki case. Więc myślę, osobiście uważam, że nie ma złotego środka, fajnie by byłoby znaleźć jeden wspólny. Myślę, że by trzeba było zacząć od jakiegoś prototypu i tak zawsze to by trzeba było zerknąć, po prostu zobaczyć, czy to działa i nagle się okaże, że będzie jakaś rozmowa w tym case'ie, bo na pewno będzie tak, że oba rozwiązania nie będą w 100% coverowały wszystkiego.
No,
No dobra, a to trzecie wady, jakby, no wady, że pewnie trzeba trochę więcej tego będzie kodu napisać, nie? Jakby, ale daje nam to taką elastyczność i jakby, no bo to jest problem, jak na przykład często spotykany w publicznych pluginach, że ktoś używa tej samej encji i jest wyścig, nie? <laughs> Kto ostatni, ten wygrywa i to już nawet było, to był problem z encjami kiedyś i tak dalej, załatwiony chyba traitami, chociaż nie wiem, czy to jest najlepsze rozwiązanie, no to tu mamy kolejny problem i to trzecie rozwiązanie brzmi dla mnie najbezpieczniej, tak ze wszystkich w sumie.
A ja tak jeszcze tutaj <coughs> pomyślę, to wszystko to są case'y takie, że możemy jedną rzecz zrobić na trzy razy. Każda ma swoje zalety, każda ma swoje wady. <coughs> Przepraszam. I teraz tak, de facto każdy ma jakiś powód, żeby używać czy to extendowania, czy to zapomniałem tego słowa,
Dekorowania.
Dekorowanie.
dekorowania, tak, dziękuję, czy też osobnego repozytorium. Ja bym tutaj zrobił tak, że po prostu osoba, która to robi, aby za każdym razem reviewer zapytał się, dlaczego tego potrzebuje, a nie innej rzeczy. A w sytuacji, kiedy ktoś zmienia, tak jak tutaj ktoś zewnętrzny nam zmienił, ponieważ oni nie widzą wartości dodanej, to prowadzimy dyskusję tak, aby ktoś faktycznie nas przekonał i tyle.
Tylko zobacz, Marcin, że zostając przy tym, nie mamy jakby wpływu na kogoś, kto... Inaczej, my sobie powiedzmy robimy jakiś plugin do Syliusa, nie?
Mhm.
Ludzie z tego korzystają, nagle ktoś z zewnątrz sobie robi swój plugin i my nie mamy jakby żadnej kontroli nad tym, że on zastosuje się do tego i to zrobi, nie? Jakby jeżeli sobie to podekoruje czy cokolwiek, no to przestaje to działać z naszym pluginem i my nie mamy żadnego wpływu, nie? Więc pomyślmy też nad rozwiązaniem, które jest odporne na osoby, repozytoria, na które my nie mamy fizycznie wpływu.
Traity, tylko traity, bo wtedy można wstrzykiwać w repozytorium, implementację dodawać ewentualnie swoją, że tylko interfejs, który implementuje ten trait.
Traity, tak.
Marcin?
Fuj, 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 fuj.
Marcin ma.
No właśnie,
No, wiem, że fuj, ale <laughs> pytanie, czy jest coś, nie?
no właśnie chciałem,
Bo jakby, kurczę, wszyscy się zgadzamy, że fuj, ale no Marcin, sorry.
ja rozumiem, ja rozumiem, że tak powiem, wielką niechęć do traitów, no bo de facto nie są one bezpośrednim ciałem naszego obiektu, tylko są jakimś wlepem skądś, nie? No ale z drugiej strony pamiętajcie, że traity dają nam możliwość aliasowania metod. Co za tym idzie, możemy sobie zmienić nazwę metody, jeżeli na przykład duplikujemy ją wewnątrz naszej logiki. To jest jedna z rzeczy. Dwa, traity mogą mieć własne konstruktory, co za tym idzie, możemy odpalić konstruktor traita bezpośrednio w naszym konstruktorze. Ja wiem, że to wygląda ugly as fuck, ale można to zrobić. Co za tym idzie, jeżeli przyjmiemy pewną tak jakby nomenklaturę, że tworzymy nasze repozytoria, które dekorują istniejące repozytoria Syliusowe, więc z naszego punktu widzenia jest to wartość nadrzędna, a to, że powiedzmy ktoś będzie chciał sobie to gdzieś tam jeszcze udekorować, czy jakiegoś innego ulepa z tego zrobić, dostarczmy mu traita z naszymi metodami i ewentualnie w samym Syliusie też powinien się znajdować taki trait, który zapewnia podstawowe metody. Takie jest moje zdanie.
Czyli dwie opcje. Mhm. Coverowanie.
Ja jestem zdecydowanie za dekorowaniem, bo nie tylko upraszcza to testowanie tego narzędzia, w sensie tego repozytorium, a miejmy na bani to, że w przypadku, gdy mamy na przykład override'owanych 10 repozytoriów, no to <laughs> nie wiem, po 5 metod na każdym repozytorium jest dokładnie takie same, nie? Tam create query builder, czy save, czy persist, czy jakkolwiek byśmy tego nie nazwali. I w przypadku testowania jest to kopiuj wklej, kopiuj wklej, kopiuj wklej. W przypadku dekorowania to też jest kopiuj wklej, ale na zasadzie, ej, sprawdź, czy dekorowany serwis się odpalił z taką metodą, nie? I tyle. I czy zwrócił query buildera i oczywiście on jest de facto usługą z zewnątrz, on jest wstrzykiwany przez konstruktor, więc jego logika nas teoretycznie nie interesuje.
Mhm. Sensownie. Marcin?
Ja tylko chciałem powiedzieć, że generalnie traitów też używałem, w sensie widziałem podczas code review i zaproponowałem, żebyśmy używali w resource controllerach, gdzie potrzebowaliśmy dodać jakieś metody, no i tak naprawdę to było właśnie coś takiego, gdzie braliśmy pod uwagę to, że ktoś może rozszerzać tego resource controllera i w jaki sposób mu dostarczyć te nasze metody. I tak naprawdę jedyny taki sposób to było właśnie zrobić traita i w dokumentacji naszego pluginu dać informację: hej, jeżeli rozszerzasz takie, takie, takie klasy, to zrób use'a naszego traita, żeby to wszystko działało, nie? I zawrzeć to w dokumentacji, gdzieś w README, czy jakoś tak, żeby to było bardzo widoczne.
No i oszczędzamy robotę komuś, nie? Bo jakby wie, co ma zrobić, żeby jakby, bo często patrzcie, że nasze pluginy są mocno używane, nie?
Też.
Więc jakby wartością dla tych osób jest to, że oni jednak mogą używać tych naszych pluginów dalej, nie muszą kombinować. I to też jakby ułatwiamy życie innym dzięki temu.
I tu jest jeden temat, który w sumie tak teraz mi naszedł, bo tak naprawdę jeśli chodzi o część open source'ową, nie, to my ją tworzymy też dla community Syliusa, nie? I chcąc nie chcąc, super, jesteśmy poprawni, kiedy dekorujemy, ale całe community jest jakby już przyzwyczajone do tego, że oni extendują. Pytanie, czy jak my zaczniemy działać na przekór community, czy nie będą się wkurzali, że wszędzie extendują i nagle muszą dekorować, nie? To jest taki też case, no wiadomo, jak my się przyzwyczajimy, powiedzmy, nie wiem, Laravel, nie? Syf straszny, ale weźcie im wrzućcie jakąś normalną paczkę, która robi coś poprawnie, to szaleją, nie? No trzeba to im sfasadować.
Ja cię teraz skontruję głupim pytaniem. A jeżeli w Symfony w konfiguracji przestaną używać config tree buildera, który jest w chwili obecnej i zrobią z tego funkcję, nie wiem, lambda functions, czy jakkolwiek proceduralnie zaczną to konfigurować, będziesz krzyczał, myślisz, że zmienią specjalnie dla ciebie? No to jest dokładnie ta sama sytuacja, też jesteś community, nie? I choćby nie wiadomo, jak community się podniosło, oni mają jakieś plany i szczerze bardzo wątpię, że będą chcieli sobie te plany zmieniać, bo nie wiem, 100 osobom na przykład coś się nie podoba. Ale 10 tysięcy innych powie, że no spoko zmiana.
Tylko wiesz, u nas proporcje są w drugą stronę. <laughs> Nas jest mniej.
Nie, no jasne, tylko wiesz, to my jesteśmy dostawcą oprogramowania, więc to my wyznaczamy trend i sposób tak jakby dążenia, sposób rozwoju tego oprogramowania. Nie? Jeżeli nam jest tak na rękę, no to community jest de facto uwiązane do nas, bo korzysta z naszych narzędzi, więc po to piszemy dokumentację, żeby im powiedzieć, w jaki sposób mają to robić.
No i też jakby, no nie chwaląc się, nie? Ale zobaczcie sobie jakość naszych pluginów, a reszty, nie? Jakby to ekstendowanie nie jest największym problemem, nie?
To swoją drogą.
Jak sobie tam zajrzymy, niestety. Chciałbym, żeby było inaczej, ale więc jakby tutaj chyba o to bym się nie martwił raczej. Tak mi się wydaje.
I tym miłym akcentem proponowałbym, abyśmy zakończyli dzisiejsze spotkanie, ponieważ mamy 6 po 14.
Tak, i koniecznie sobie dokończyli, inaczej, wypracowali sobie odpowiedź na to pytanie, no bo sobie tak nie odpowiedzieliśmy ostatecznie chyba, prawda, na to pytanie, więc tak, odpowiedzmy sobie na to pytanie na następnym i jeszcze jeden tam wątek.
Do rozważenia na następne.